Wirus HPV, co wywołuje, jak się chronić. Ostatni tydzień kwietnia to jest Europejski Tydzień Szczepień, w związku z czym jest okazja, żeby porozmawiać.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Tomasz.
Bo ja patrzyłem na magiczne znaki tutaj w ekipy. Dzień dobry panu. Jak miło ci widzieć.
<laughs> Również, no ale wiesz co, Tomasz Sobierajski, bo tak skończę to przedstawianie, który jest socjologiem, który jest metodologiem, wakcynologiem społecznym. Jak się widzieliśmy ostatnio, rozmawialiśmy tak medialnie, to był doktorem, ale teraz jest profesorem, więc to jest taki onetowy debiut w roli profesora.
Tak, tak. To ja bardzo dziękuję.
Gratulacje.
<laughs> Dziękuję.
<laughs> A to jest profesor od czego?
No to jest profesor socjologii, no, to uniwersytecki, więc bardzo, bardzo miła rzecz.
Po prostu. Mhm.
Natomiast moje zainteresowania naukowe się nie zmieniły, oscylują w ramach zdrowia i też wakcynologii, o której wspomniałaś.
Mhm. No i też tej reakcji społecznej, prawda, na wszystko, co się z naszym zdrowiem dzieje. No i właśnie dzisiaj się spotykamy, bo jako profesor opublikowałeś właśnie bardzo ważną pracę w bardzo ważnym, prestiżowym periodyku medycznym międzynarodowym. Rzecz dotyczy świadomości rodziców, polskich rodziców, na temat wirusa HPV i szczepień w związku z tym.
Mhm.
To jaka jest ta świadomość?
Tak, będziemy mówić o szczepieniach, więc tutaj na pewno parę osób się tym <laughs> mocno zainteresuje, bo tak, będzie dużo ciekawych informacji, które na pewno wam się spodobają i bardzo dziękuję za zaproszenie.
Zostańcie z nami. <laughs>
Cieszę się, że możemy o tym porozmawiać, bo sprawa dotyczy szczepienia przeciwko wirusowi HPV. To jest bardzo popularny wirus. Myślę, że każdy z nas zna jakąś osobę, kobietę konkretnie, która chorowała na raka szyjki macicy, albo dawniej to się mówiło, na przykład ostatnio rozmawiałem ze znajomymi i oni mówią, a moja babcia zmarła na kobiece sprawy.
Mhm.
Ja mówię, no to pewnie był i bardzo się męczyła i to był straszny nowotwór. Ja mówię, no te kobiece sprawy to po prostu rak szyjki macicy, tylko wtedy to się tak nie nazywało. I codziennie w Polsce 10 kobiet jest diagnozowanych, jeśli chodzi o raka szyjki macicy. No i ten rak szyjki macicy jest wywoływany właśnie głównie przez określone serotypy tego wirusa w HPV.
Ale każde zakażenie wirusem HPV może zwiastować nowotwór, czy nie?
Nie, bo właściwie 80% z nas jest nosicielem tego wirusa.
Mhm.
I oczywiście w niektórych wypadkach ten wirus może spowodować, że, bo też pamiętajmy o to, bo tu jeszcze jest jedna ważna sprawa, zanim przejdziemy dalej, że głównie jeśli chodzi o wirusa HPV, mówimy o raku szyjki macicy, czyli elemencie, który dotyczy kobiet.
Natomiast wirus HPV wywołuje również nowotwory głowy, szyi, nowotwory w prącie odbytu. Tego też jest bardzo dużo. Całkiem niedawno była rozmowa z takim wybitnym specjalistą, profesorem Kukwą, który mówił, że w ciągu 10 lat wzrost tych nowotworów wywołanych głównie przez HPV jest o 1/4, 25%. I też to jest około 30 osób dziennie, które są diagnozowane, jeśli chodzi o to. Więc, a najlepszym sposobem na to, żebyśmy nie złapali w dorosłym życiu albo w życiu płciowym, czyli kontaktów seksualnych, które mamy, najlepszym sposobem na to, żeby nie mieć tego wirusa HPV, żeby on się nie rozwinął w postać nowotworową, jest zaszczepienie dzieci. I tu przechodzimy do tego głównego elementu, bo minister ogłosił, że 1 czerwca na Dzień Dziecka wprowadza system szczepień przeciwko HPV, które są nieodpłatne, bo pamiętajmy o tym, że
Nieodpłatne. Mhm. Ale to tylko chodzi o dzieci tam 12 i 13 lat, tak?
12-13, dlatego że to jest najlepszy moment i najlepsza odpowiedź immunologiczna na szczepienia, ale można szczepić dzieci już od 9 roku życia. I te dzieci, które nie zaczęły kontaktów seksualnych, no bo pierwszy kontakt seksualny może już spowodować, że ktoś zakazi się tym wirusem, więc warto szczepić przed kontaktami seksualnymi i ta obietnica, bo tu jest jeszcze ważne, bo wcześniej było tak, że Polska oczywiście jest ostatnim krajem, który wprowadza refundowane szczepienia przeciwko HPV w Unii Europejskiej, ale wcześniej mówiło się o tym, że będzie tylko szczepienie dla dziewczynek, ale potem będzie dla chłopców. Natomiast bardzo ważne jest, co wiemy z całego świata, żeby szczepić i dziewczynki, i chłopców, bo chłopcy przenoszą tego wirusa. Więc co z tego, że zaszczepimy dziewczynki, jak chłopcy będą mogli cały czas i u chłopców też będą mogły się rozwijać nowotwory, więc o chłopców też trzeba dbać. I z tego powodu, tu nie dam ci dojść do słowa, <laughs> zdecydowaliśmy się z moimi wspaniałymi współautorkami i współbadaczkami, dr Małecką i profesor Augustynowicz, przeprowadzić badania sprawdzające wtedy, kiedy ta szczepionka właśnie w Polsce będzie wprowadzana, sprawdzające, na ile rodzice są gotowi do tego, żeby w ogóle tą szczepionkę przyjąć.
Mhm.
I po wynikach tych badań zdecydowałem się na użycie takiego w tytule tego artykułu takiej sfeminizowana szczepionka. To była duża dyskusja z redakcją czasopisma i z recenzentami, ale z badań wyszło, że my wiemy, znaczy deklarujemy, że słyszeliśmy o tym wirusie, słyszeliśmy o tej szczepionce. Natomiast jeśli byśmy szczepili, to szczepilibyśmy dziewczynki, ale dla chłopców wydaje nam się ciągle, że to nie jest szczepionka dla chłopców, tylko ciągle pokutuje w nas, że to jest szczepionka dla dziewczynek i dziewczynki trzeba szczepić.
A gdyby była całkiem za darmo, czyli inaczej niż w tej chwili jest, to miałoby to wpływ na to, jak duże jest wyszczepienie?
Z pewnością miałoby wpływ, bo cena tych szczepień niestety, ona malała, natomiast ona ciągle dla wielu rodzin jest zaporowa, bo to są 3 dawki. W tej chwili nie wiem dokładnie ile te dawki, ale to jest mniej więcej kwota około 1000 złotych za 3 dawki.
A refundacja jak wygląda? To jest 50%, tak?
Refundacja, nie, w tej chwili była taka możliwość w przypadku jednej szczepionki, ale od 1 czerwca będzie refundowana w 100%.
W tej chwili? Mhm. W 100%.
Więc to dla wielu rodzin, no naprawdę 1000 złotych to jest bardzo duża kwota. Więc mam nadzieję, że to bardzo mocno pomoże, ale oprócz tego jest potrzebna edukacja, informowanie ludzi do tego, że warto zaszczepić i zabezpieczyć dzieci przed tym wirusem.
I kto teraz za to informowanie i tę edukację odpowiada? Bo oczywiście badacze robią to oddolnie, tak?
<laughs> I w Onet też to robi, bardzo, bardzo dziękujemy za to.
My też, czując oczywiście misję w sobie i też taką właśnie ten imperatyw, który mamy, to wiesz, no właśnie, czy to będzie też tak, jak jest, kiedy się tłumaczy, że nieznajomość prawa w niczym się nie usprawiedliwia.
Mhm.
No ale tu chyba jest trochę inaczej, że ta rola państwa jest kluczowa.
Mhm. Mam nadzieję, ja nie wiem, jakie są plany ministerstwa, jeśli chodzi o edukację, ale ta edukacja, wiem na pewno, że z czego nie jestem zadowolony, że te szczepienia zostały wyjęte ze szkół i oddane to pod dyspozycję rodziców. Co moim zdaniem nie jest zbyt dobrym posunięciem, ponieważ informowanie rodziców w szkołach, informowanie dzieci w szkołach, bo też pamiętajmy na to, że nastolatki mają wpływ na to, jakie decyzje rodzice podejmą, bo też w tych badaniach sprawdzaliśmy, na ile zdanie dziecka będzie miało wpływ na to, czy rodzice się zaszczepią i dzieci, no słuchaj, no masz syna, on już jest dorosły, ale pamiętasz jeszcze, jak miał 12-13 lat. No i dziecko, które ma 12-13 lat, jest absolutnie dorosłe i uważa, że może decydować o sobie w 100%.
Oczywiście.
I też świadomość dzieci na temat tego, że to szczepienie HPV jest ważne, ma wpływ na postawy rodziców. W tych badaniach jeszcze wyszła jedna bardzo interesująca rzecz a propos szczepień przeciwko COVID-19, wskazująca, że ci rodzice, którzy zaszczepili dziecko przeciwko COVID-19, niemalże w 100% zaszczepią swoje dziecko albo zaszczepili już swoje dziecko przeciwko HPV.
Mhm.
Czyli ta
Aha, bo się bałam, że wiesz, że będzie inne zjawisko, że no, my już zaszczepiliśmy na COVID i wystarczy, jeśli chodzi o szczepionki. No ale jak tak mówisz, to chyba...
Tu jest chyba taka
Mhm. To może i zaszczepią na kleszczowe zapalenie mózgu, tak?
świadomość wakcynologiczna. Bardzo, bardzo możliwe.
I na grypę regularnie.
Bardzo możliwe.
Mhm.
No jest to naprawdę niesamowita sprawa. Najlepszym przykładem, jeśli chodzi o te szczepienia, jest przykład Australii, która zaczęła szczepić dziewczynki w 2006 roku, chłopców w 2013.
I populacyjnie. Oni nie dają wyboru, tylko populacyjnie szczepią w określone grupy wiekowe. I teraz właściwie, znaczy nie właściwie, tylko już kobiety nie umierają tam z powodu, oczywiście też to jest diagnostyka odpowiednia, ale planuje się, że do 2028 roku ten wirus będzie w Australii wyeradykowany, czyli w ogóle nie będzie się tam pojawiał. Więc to jest, zobacz jaki krótki czas, 2006 rok, 2028.
Czyli jakbyśmy to przełożyli na przykład na Polskę. Gdyby teraz rozpoczęły się powszechne szczepienia, nie obwarowane, tak jak ty mówiłeś, że tam wiesz ze szkół, tylko rzeczywiście pełna dostępność, to za ile lat moglibyśmy wyeliminować wirusa, a co za tym idzie też zmniejszyć zdecydowanie liczbę chorych na raka szyjki macicy?
Tak, tak. Znaczy biorąc pod uwagę Australię i biorąc pod uwagę odpowiednią diagnostykę, myślę, że w 2045 no nie, moglibyśmy nie mieć już tego wirusa tutaj u nas i moglibyśmy się tym nie martwić, a jeszcze raz przypominam, 10 kobiet dziennie dowiaduje się, że ma raka szyjki macicy, a 30 osób dowiaduje się, że ma raka, nowotwory głowy albo szyi, czyli 40 osób dziennie dowiaduje się, że może umrzeć albo po prostu ich życie jest zagrożone.
Mhm.
Moglibyśmy tego uniknąć.
Tak, ta świadomość po prostu z wielu stron, bo i ze szkoły, i od naukowców, ale też od państwa powinna iść, od państwa, czyli od władzy. Dziękuję pięknie.
Dziękuję ci bardzo.
Profesor Tomasz Sobierajski, ale to brzmi normalnie.
Dziękuję, panie redaktor. <laughs> Dziękuję.
Jeszcze profesury nie mam, ale może kiedyś, kto wie. Dziękuję serdecznie, to tyle w tej naszej części mobilnej. Onet Rano.